Będzie się działo! Dziś przyjrzymy się migracji płaszczek.
Migracja płaszczek.
Migracja to nic innego jak powrót do domu, do swoich korzeni.
Dom.
A skąd te płaszczki wiedzą, dokąd płynąć?
Instynkt, coś głęboko w środku nas, coś, co nas woła, za czym aż chce się podążać.
Moja mama, mój tata, mam swoją rodzinę.
Nigdy o tobie nie zapomnimy, Dory.
A jeśli ja zapomnę o was?
Strasznie tęsknię. Wiesz w ogóle, co to za uczucie?
Tak.
Dobra, to zawijamy się.
Nigdy się nie poddawaj.
Taka sytuacja! Rewelacja! Stój! Jest mi potwornie niedobrze!
Ble.
Nigdy nie zapominaj,
Możesz mi pomóc? Ła!
Sorry, trochę kiepsko pływam.
Jak dla mnie pływasz ślicznie.
Dziękuję!
No za co?
Co? Dory?
Tak, tak.
Dory? Przecież my się znamy!
Nie.
Kochałam to! Zawsze jak ci coś opowiadałam, to ty od razu wszystko zapominałaś i mogłam tak w kółko i w kółko!
Mhm.
że płynie się dalej.
Szukam mojej rodziny.
Zwariowałaś, to zbyt niebezpieczne! Ręce!
Ręce? Mamuś?
Dobrze to się nie skończy.
To na pewno nie mamusia! Przepraszam, muszę mrugnąć. Umiecie tak długo nie mrugać, o!
Gdzie jest Dory?
A? Co się dzieje? Halo? Halo?
Hej ty!
Hej, możesz mi pomóc? Niedobrze.
Wkrótce w kinach.